Ta gra pokazuje, kogo nie lubisz i jest to odcinek obdarzony sporym ryzykiem, bo jest ze mną Palion, Olek i Leon. Cześć panowie.
Deyv, ale ja nie chcę rozmawiać z Olkiem.
Siemańsko!
Nie, spokojnie, spokojnie, właśnie to jest taki odcinek, że może nas pogodzi, albo jakoś tak wiecie, spłynie nasze siły widzowie, bo na odcinku Pepenosa trochę się już tak bardziej pogodziliśmy, jest szansa na rozejm, więc słuchajcie, no, dzisiaj akurat taka gra, nikt z nas jej nie przygotował widzowie, bo przygotował to Bolowski, ale przygotował to Bolowski przed banem od swojego taty i no to jest najgorsze, że Bolo dostał bana od taty na granie.
Nie no, kiedy Bolowski wróci do nas?
I to jest przykre, widzowie, strasznie, no nic się nie da, widzowie, zrobić, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla Bolowskiego. Napiszcie w komentarzu, Bolowski, wróć! Napiszcie takie dwa słowa, to może tata od Bolowskiego to zobaczy i wpuści Bola znowu na Palionowo, bo przygotował dzisiaj kozacką grę i to jeszcze było zanim właśnie to wszystko tutaj jakby, no, no, no się działo, nie? Bo to było dawno. E, dobra, panowie, to jest gra, czyli e, ta gra pokazuje, kogo nie lubisz, czyli są tutaj wszyscy praktycznie, no i no musimy iść do tego z bardzo dużym dystansem, no bo to było robione kiedyś, więc no proszę, no tutaj nie pokłóćmy się, bo będzie, ja nie wiem, co będzie w środku, nie?
A jak?
Boję się aż.
No dobra.
No, to będzie ryzykowne.
Nubek!
A! Uczestnikami dzisiejszego odcinka są Nubek, Deyv, Ptyś, Bolowski, Haker, o dziwo, Olek, Leon i tu się najbardziej boję. Wo...
Możemy dać od razu moje, bo tam na sto procent będzie. Nienawidzę Olka.
Nie, spokojnie, nie wiadomo. Wojan, Lolo, e, Palion, no i Tostu. No i Tostu jeszcze również tutaj jest, więc tacy są uczestnicy, jest ich chyba łącznie jakieś dziesięciu, więc widzowie, oglądajcie do samego końca, a my przechodzimy do odsłaniania. Dobra, e, mam łopatę, więc ja zacznę. Od kogo zaczynamy? Tylko...
No to było to nubka może, od na start.
Od Dave'a.
Nubka, ja bym po kolei leciał.
Od Dave'a.
E, da, no dobra, to, to może Leon zaczniemy od Nubka, co? Tak ten, że tak wszyscy...
Nie.
A, to co, co?
Za to, za to, że mnie kiedyś zdradziłeś, ja chcę rozpocząć od ciebie.
<laughs>
Mm, no, do, no dobra.
Ej, tu będzie Leon.
Niesmak został, niesmak został.
No dobra, to tak zrobię, no dobra, no tak, dobra, no. Kogo ja mogę nie lubić, no?
Spider Venoma nie lubisz?
Co? Venoma nie lubię? Nie no, to jest... Dobra, nie, Bolowski tu się nie zgadza, to jest taki youtuber Enzi, ale ja go lubię bardzo, co ten Bolowski mówi, ty?
Mi się... A to...
Dobra.
Nie lubisz Enziego?
Ja, dobra, ja już chciałem coś powiedzieć. Praktycznie w tej grze będzie dziewięćdziesiąt procent fałszu, więc błagam, nie pokłóćmy się o to, no. Ja bardzo tego youtubera
Wydaje mi się, że Bolo
Enzi, Enzi jest...
lubię.
całkiem nieźle cię zna. Wydaje mi się, że nie kłamie.
Bolowski na pewno kłamie, no przecież ja chyba wiem, co ja lepiej lubię, a kogo nie lubię, nie?
Enzi jest starym wyjadaczem.
No nie wiem.
No to jest bardzo dobry youtuber i w ogóle robi fajne filmy, nie wiem, co ten Bolowski ma w głowie, dobra. No ale to tylko pokazuje, że to będą kłamstwa, dobra. I błagam, nie po... Aaaa! Musimy to brać z dystansem, proszę was, panowie.
To ja, to ja do mnie chcę zobaczyć.
No ale, ale spokojnie, dobra, ale obiecujcie mi, że nieważne co wyjdzie w naszych, nie wiadomo co tam Bolowski dał, to się nie pokłócimy, zgoda?
No dobra.
Dobra, ja, ja chcę zobaczyć.
Moim zdaniem to nie kłamie, bo dziwne, akurat w moim na przykład nie będzie kłamstwa i to będzie dziwne.
No a, a co jeżeli tam będzie na przykład Wiktoria?
<laughs>
Nie będzie tam.
No widzisz, a może Bolowski tam dał, nie wiesz tego. Nie wiadomo co tam Bolowski dał.
Nie.
Wiktoria!
Dobra, odpalam, co, twoje Pepenos?
Dawaj.
Co to jest?
Co jest?
Kurczę.
Ale...
Ej, no może, może w głębi tak jest jeszcze.
Mam was wszystkich gdzieś, weźcie sobie wszystko, co mam.
No ale... No, no, no nie, no nie rób tak, no nie, nie rób tak, no.
<laughs> Leon, to przez wojnę gamoni, przecież cię lubię.
No przecież nie rób...
Nie chcę z tobą rozmawiać, Palion. Wiedziałem, że jesteś fałszywy. Dajcie mi spokój.
No, no nie rób tak, no poczekaj, ale to jest, to jest tylko, to Bolowski robił, a nie Palion przecież, no rozumiesz, że Palion, powiedz mu coś, no, co ty...
Nie chcę z wami rozmawiać.
Co ty robisz?
<laughs>
No nie, no nie, no nie rób tak, no!
Czemu ty się obrażasz? Ej, nie top się!
Weźcie mi pomóżcie go uratować, bo się utopi biedak, no. Czekaj, no, o, dobra, o, udało się. Nie, słuchaj, musimy zrobić tak. Ej, w ogóle co jest? Tego się robi ten, dobra, nie wiedziałem.
Dobra, te bronie to ja mu lepiej wezmę z garści.
Ej, oddaj mi to.
E, no, mo...
Nie ma opcji.
<laughs> Dobra, słuchajcie, panowie, nie możemy się pokłócić o to, no to robił Bolowski, to jakieś szmat czas temu, no. Słuchajcie, ta gra niekoniecznie mówi prawdę, nie? Musimy mieć to na uwadze, no.
No mówi prawdę, mówi, ale to dobrze, bo ja ciebie też w takim razie nie lubię.
No, spokojnie! Dobra, teraz Nubek, teraz Nubek na otrząśnięcie się z tych negatywnych emocji, tak?
Dawaj.
Czekaj, kogo nie lubi. Pro?
Pro. <laughs> No bo Pro jest diamentowy, on nienawidzi diamentów.
Pro! Aha.
A, dziękuję, że nam rozjaśniłeś tutaj całą sytuację, bo ja nawet nie wiedziałem.
Kurczę, ja nawet nie wiem, kto to jest pro, no ale dobra.
To dziwne, ja też nie.
No nie wiem, kto to jest pro, ale faktycznie, skoro ten ziomek lubi diamenty, a Nubek lubi dirta, no to, to w sumie, no dobra, no to...
No jest jego, jego kontra, przeciwnik.
To czekaj.
No to w takim razie ty, tylko tutaj Bolowski miał rację, tak? Możemy tak uznać? No.
Tu jest racja, na pewno.
A to Wojana on też nie lubi w takim razie.
Dobra, no to...
W sensie co, że, że w, Wojan
A czemu Wojana nie lubi?
No, wo...
Pro czy co?
Nie, Wojan lubi przecież diamenty.
E, każdy lubi diamenty, nie?
No, ale Pro to jest akurat postać, która...
No ja też lubię diamenty.
No, właśnie. <laughs> Nie, dobra, idziemy dalej, spokojnie, tutaj tak nie ma co ten. O, dobra, to jest ptyś. Dobra, załatwimy może osoby z Wojanowic, a potem przejdziemy do nas, bo może być gorzej, no.
Tysiu.
Plecaka ptysia nie lubi. Co?
Wersow!
Co?
Jaki random.
Czemu Wersow w ogóle, co?
No błagam was, błagam.
Ej, dobra, ja mam wrażenie, że Bolowskiemu się skończyły osoby do generowania, nie?
Ale co jak co, bardzo ładnie wyszło na tym zdjęciu.
No dobra, ale co ty, kurczę, teraz ty?
Olek się jeszcze zakocha w Wersow.
No nie
Weź, Olek, masz Wiktorię.
No i dobrze, niech się w niej zakochuje.
przesadzajcie.
Na szczęście ja mam kogoś innego.
No dobra, dobra, bo się pokłócicie, nie?
<laughs> Chciałbyś mieć kogoś innego.
No ty byś chciał, ty głupku.
Cicho, no
No ja mam, ja chcę i
Zaraz
nie, nie, ej!
mam.
będziesz miał kogoś innego.
Mieliśmy nie wchodzić na takie tematy, no przecież rozmawialiśmy o tym, no. Dobra, słuchajcie, panowie, to nie jest ważne, to Bolowski dał, no to Bolowski zmyśla, no.
O, osoba, która ma bana.
O, o właśnie, no i Bolowski, widzowie, no ciekawe kiedy wróci do nas Bolowski, no.
Mam bana, mam bana.
Dobra, kogo?
Nie no, no.
No i coś tam do rana.
Nie, musimy obstawić, kogo Bolowskiego, bo to akurat będzie prawda, bo Bolowski dał, no sam robił tą grę, więc on prawdopodobnie tu powiedział prawdę. Więc jak myślicie, kto tam jest?
Czekaj, kogo nie lubi Bolo? No La, Leona.
Szczypsona nie lubi.
E, o, Szczypson, dobry traf, no.
Nie! Z Leonem nie.
Czemu mnie?
Olka.
Olka.
Nie?
No, sprawdźmy.
Dlaczego?
Tosu!
<laughs> A,
Wow!
Jest!
faktycznie.
Co?
Ej, faktycznie Bolo nie lubi szczypca.
Ej, no fakt. <laughs> A to wyszło wszystko dlatego, że na serwerze nie dostał, dostał bana, nie? Bo tam wyzywał. Bo Bolowski, Bolowski napisał na czacie, że wali wszystkich administratorów przez otwarte i tam...
<laughs>
No Tostu się wkurzył i go zbanował. <laughs>
<laughs>
Taka jest historia ich nielubienia się, no. No, no niestety, no. Ale to jest akurat prawda, Bolowski bardzo nie lubi Tosta. No dobra, eee, to te osoby mamy z głowy. Mm, dobra, dobra, rzućmy bombę. Dobra, dobra, Leon, zobaczmy, kogo ty nie lubisz.
O, o.
No i co?
Kurczę, boję się to odsłaniać.
Na pewno będę tam ja.
Boję się to odsłaniać, nie? No.
Ej!
Co?
No właśnie.
Pepenos!
Chociaż wiecie co, bardziej bym tam dał Olka, ale w sumie się zgadza.
Ale...
O, nie lubimy się przez tą wojnę, no.
No ale czemu? Ale no to weźcie się pogódźcie, panowie.
Nie przez tą wojnę, jesteś fałszywy.
Nie, nie, nie.
Ej, ale pamiętacie o tym, że ta gra była...
De Dev ci oszuka przecież.
Tą swoją drogą, Dave'a też nie lubię.
Ale ja... Ale co ty na mnie zwalasz? Ja nie zrobiłem nic. Ja ci, ja ci uratowałem, człowieku.
<laughs>
Gdyby nie ja, to byś, kurczę, sucharki tam wcinał w tym więzieniu.
Nie, ale ja, ja, my musimy z Leonem po prostu ku, kupę czasu teraz przeżyć, żeby to naprawić.
Tak, musimy teraz odbudować relacje. Nie zwalajcie tego na mnie. Ja, ja starałem się robić wszystko dobrze, no. Już i tak mi odbiło na chwilę przez ten domek.
Teraz Olek.
No.
Nie, czemu ja?
Nie, teraz haker, bo ja się boję, co będzie u Olka. Ja się boję, co tam wyjdzie w tych rzeczach, dobra. Aha. No.
Nubka?
Czemu on nie lubi Nubka?
Ej, Nubka to on lubi, mi się wydaje właśnie.
<laughs> Tak? Nie wiem, a Bolowski mam wrażenie, że dobra. Ale wiecie, jaki jest Bolowski, no.
No Bolowski się nie doinformował.
Bolowski ma pięć lat, no to skąd, skąd on może wiedzieć, nie? Mam wrażenie, że tutaj po prostu losowość poszła.
<laughs>
No zresztą w sumie jedyną osobą, która może coś wiedzieć na ten temat, to jesteś ty, Pepenos, więc no, twoje zdanie jest najbardziej adekwatne.
Nubka, Nubka, Nubka lubiał. No nie lubi Wojanowic, ale Nubka lubiał.
Ty musisz takie ten, ty musisz taką grę zrobić.
Ej!
To będzie fajne.
To zagraj, zobaczmy Wojana teraz.
Bo czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, czyli...
Eee, eee, haker albo pro, albo
Obstawiamy. Yy...
Palion.
on.
Będzie Palion.
Albo, albo Palion, albo, albo...
Albo Palion. <laughs> Kogo tam mógł wrzucić Bolowski? Czekajcie. Eee... Albo Bola. Dobra, nie wiem, sprawdzamy. Ja nie mogę, co?
Kto to? Kto to jest?
Gdzie <laughs> G-Play?
G-Play!
Czemu G-Play?
Co? To jest taki youtuber!
Ej, Bol, Bola mam wrażenie, że on daje takie ran, randomowe osoby.
Ej, Bolo, to totalnie, tu jest Wersow, tu jest G-Play, w ogóle co jest, kurczę, nie? To jest Nubek, ale dobra, akurat przy... No to może tutaj też poleciał randomem, no. No zdecydowanie tak.
Może powie mi ktoś, kto to jest w ogóle?
A taki youtuber, ale on bardzo dawno kiedyś nagrywał, nie wiem, chyba, jeszcze, chyba jeszcze nagrywa, nie wiem.
A, okej.
Nawet nie wiem. No więc widzicie, no, sami widzicie, panowie, że no Bolowski zmyśla, więc no nie pokłóćmy się.
Nieprawda, u mnie się sprawdziło.
No, ja nie mogę, ale to jest albo sto procent prawda, albo sto procent kłamstwa, no przecież wiesz, jak to działa, no, chyba nie.
Zobaczmy.
Teraz on!
Ja?
Olek.
Może owca? Ja? Okej, no dobra.
Nie, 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 boję się tego otworzyć.
Pokazuj to,
No ja jestem gotowy,
Teraz on!
Dave.
pokażę wam, no pokażę wam, no.
Dobra.
No jest, no.
Aha.
W...
Aha.
No! Właśnie tak! Nienawidzę cię!
Ale czemu ty mnie nie lubisz w ogóle, za co?
<laughs>
Bo twierdzisz, że to...
Bo jesteś oszustem.
No.
Nie, tak, to prawda i twierdzisz, że to ja zniszczyłem ci domek.
No, a nie zniszczyłeś?
Zniszczyłem, ale to inną swoją drogą.
No to, to, to co to ty się, to, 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 co ty chcesz ode mnie? Że, że, że zniszczyłeś mi domek i co ty jeszcze ode mnie chcesz, człowieku? To twoja wina jest.
No i, i zdradziłeś mojego brata na drużynę i powinieneś z nim być do końca, a przyszedłeś do nas.
Właśnie! Ale i tak cię nie lubię, Olek.
Gdyby nie ja, to by ta wojna trwała dalej. W ogóle co ty mówisz, nie? Okropnego.
Mówię samą prawdę.
Nie, dobra, nie chce mi się w ogóle oddychać na tej samej planecie co oni, widzowie, co to w ogóle ma być, nie? Przecież to jest jakaś haniebność, no. Dobra, kto został? Bo nie wytrzymam dalej w tej grze.
Tostu! Czekaj, kto tostu? Ko kogo nie lubi tostu?
Mm, kogo może nie lubić tostu? Eee?
Milki.
Milki? Nie, no oni się z Milki lubili, no.
Dobra, sprawdzaj to.
Dobra, nie wiem, nie wiem, chyba, nie wiem, nie wiem, może Bolo.
Eee?
<laughs> Nie, dobra, dobra,
Aaaa, Milki!
O.
ale to jest dla was przykład, że Bolowski kłamie w każdym aspekcie tu.
Serio, to są, to są tak randomowe te, te
Dlaczego?
No serio, no Bolowski totalnie kłamie, no i dlatego to też pokazuje, że Olek mnie bardzo lubi i to też pokazuje, że wy się nawzajem przecież lubicie, panowie, nie?
osoby.
Nie? Czy nie?
Nie,
No tak, no
Nie.
no.
tak, ja cię bardzo lubię, Deyv.
Nie. A ja nie lubię Olka.
Mua, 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 mua,
Trzeba się...
Weź mnie zostaw!
mua, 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 mua.
Weź, weź się odsuń!
Trzeba, trzeba, trzeba się po, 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 pobyć trochę ze sobą, żeby było git.
<laughs> Ale co, czemu powiedziałeś, że mnie nie lubisz w ogóle? To może jakiś do mnie problem?
Nie no, problemu nie ma, mam problem do żaby.
A jakie, że ja jestem żabą, nie?
<laughs> Przecież wiem.
Nie, no nie podoba mi się to, nie?
Ropucha.
Dobra, został Lolo, okej.
Czekaj, czekaj, Lolo.
Czekaj.
Hmm.
Wojan.
Leon.
Leon? Dobra, sprawdźmy.
No, no nie wie.
Ha!
Olek!
Olek?
Co?
Ja?
O.
Lolo nie lubi.
A czy wy
Lo,
Dlaczego mnie nie lubi?
przypadkiem nie byliście razem w drużynie?
lo, lo. No właśnie.
No byliśmy.
No to widzisz, no a do mnie mówisz, że ja jestem fałszywy.
Dlaczego? Nie, to jest kłamane, bo ja też kłamałem, ja podkręcałem po prostu pod kamerę, ale ja ci bardzo lubię, ale dlaczego on mnie nie lubi?
A. A, a, to, to, a, to, to, aha, to dobra, no to, no to nie wiem.
Ciekawe to jest, ciekawe.
To, to...
Zadzwoń do niego, ktoś dzwońcie do niego, bo chcę się dowiedzieć, dlaczego mnie nie lubi.
Ty... Powiem ci tak, powiem ci tak, musisz porozmawiać albo z Lolem, albo bardziej z Bolowskim. Wydaje mi się, że to jest lepszy traf na tą rozmowę, bo wydaje mi się, że i tak się nie dowiesz. No ogólnie tak, kłamstwo to było co? Tu może jest jedna prawda, tu, no to nie, no tu jest druga prawda, no tu się nie zgadza, tu też nie, tu też nie. No ja nie wiem, ile tu było prawdy, z trzy razy może?
Jak mało.
No trzy razy, to jest najgorsza gra Bolowskiego, widzę, dobra. Napiszcie w komentarzu, sami policzcie widzowie i napiszcie, ile z tych rzeczy było prawdą.